Cześć, tu Domniemanie Niewinności. Temat dzisiejszego podcastu bardziej niż inne pasuje do nazwy naszego kanału. Przeszukując źródła, natrafiłam na bardzo sprzeczne przedstawienia tej historii. Kim jest Kerry Lyn Dalton i dlaczego do dziś budzi sprzeczne emocje? O wczesnym życiu Kerry Lyn Dalton wiadomo niewiele. Urodziła się 24 stycznia 1959 roku. Podobno sama o sobie mówiła, że jest szalona i że lepiej się od niej trzymać z daleka. Wielu też twierdzi, że jest ucieleśnieniem zła. Historia zaczyna się w 1988 roku w Live Oak Spring w Kalifornii. 23-letnia Irene, Melanie May, szukała domu, kiedy jej mąż trafił do więzienia. Irene miała trójkę dzieci, które jej odebrano, gdyż uznano, że jest niezdolna, by móc je samodzielnie wychowywać. Jest uzależniona od substancji psychoaktywnych. Dla 28-letniej wówczas Kerry Dalton nie stanowi to jednak problemu. Rozumiała ją, bo sama również była po przejściach, mimo młodego wieku. Dwa małżeństwa, piątka dzieci z trzema różnymi mężczyznami, których też nie mogła wychowywać samodzielnie, głównie ze względu na swoje uzależnienie od neurostymulantów. Gdy już zamieszkały wspólnie, to często razem oddawały się nałogowi. Kerry miała opinię osoby, która zawsze stawia na swoim, nie zważając na innych. Wielu mówiło, że prędzej czy później wszystkich ciągnie za sobą w dół. W 1988 Kerry ma chłopaka, Marka Tompkinsa, który przez wielu jest nazywany jej marionetką. Wiernie przy niej trwa, nawet po tym, gdy zostaje ona aresztowana za posiadanie niedozwolonych środków. Pod nieobecność Kerry w domu zostaje Irene. I niestety nie doszukałam się dokładnie, ile Kerry dostała wyroku. W każdym razie w tym czasie Irene ma problemy z uzyskaniem narkotyków. Nie wiedziała, jak je zdobyć, gdyż zazwyczaj to Kerry się tym zajmowała. Miała znajomości i środki. Irene nie. Ale uzależnienie było silniejsze, więc postanowiła zdobyć jakoś te pieniądze. Pracy nie miała, więc zaczęła przeszukiwać przyczepę Kerry w poszukiwaniu co cenniejszych przedmiotów, które nadałyby się do sprzedaży. Wszystko wydawała na metamfetaminę.
Upłynniła prawdopodobnie całą biżuterię, którą Kerry miała. To nie były jakieś cenne przedmioty, bo Dalton do bogatych nie należała, ale zdesperowana dziewczyna chwytała się każdej opcji, żeby zaspokoić głód narkotykowy. Ale to wszystko działało na krótką metę. Od tego momentu będę opowiadać wersję prokuratury i rekonstrukcję domniemanych zdarzeń, według których, gdy Kerry wróciła do domu z odsiadki, była wściekła, nie mogąc odnaleźć mnóstwa swoich rzeczy. Dowiedziała się, że Irene je sprzedała. To obudziło w Kerry potwora. Zaczęła razem z Markiem, swoim chłopakiem, obmyślać plan zemsty. Według prokuratora od tego momentu jej życiowym celem wręcz stało się zabicie Irene za wyprzedanie jej rzeczy w czasie, gdy siedziała. 28 czerwca, a według jeszcze innych źródeł 26 czerwca 1988 roku kruchy sojusz pomiędzy dziewczynami zaczął się już całkiem rozpadać. Odurzona metamfetaminą Kerry zaczęła wdrażać w życie swój plan zemsty. Pierwsze było upokarzanie Irene. Dalton miała żal, bo wierzyła, że ta dziewczyna dokonała tych wszystkich rzeczy, które jej zarzucała. Irene drogo zapłaciła za uzależnienie. Straciła już rodzinę. Podobno jednej z przebywających tam dziewczyn, Joanne Feder, powiedziała, że jest śmiertelnie przerażona i że, cytuję, ci ludzie mnie zabiją. Niedługo po tym odurzona Kerry przywiązała Irene do krzesła. W tym momencie miała gdzieś życie drugiej osoby. Wściekła zaczęła zarzucać Irene, że ta wyprzedała jej rzeczy, a także, że to ona ponoć doniosła na nią na policję, przez co Dalton siedziała. Przerażona dziewczyna wszystkiemu zaprzeczała, ale Kerry już swoje wiedziała. Chwyciła młotek i zaczęła ją okładać. Ponoć była sadystką i często puszczały jej hamulce. Nie chciała tylko zabić, chciała ukarać. Dlatego zaczęły się tortury. Wpadła na pomysł, jak, ale wolała dokonać tego w towarzystwie. Zaprosiła swojego chłopaka Marka i przyjaciółkę Cheryl Baker. Para trafiła na przerażającą scenę. Kerry właśnie trzymała w ręku przedłużacz z odciętą końcówką, włączony do gniazdka. Osoba, której dotyka się kablem pod napięciem, doznaje wstrząsu elektrycznego. To powoduje poparzenia i niesamowity ból. To właśnie Kerry robiła Irene.
Dziewczyna była też ponoć bita po głowie patelnią. Tak mocno, że odpadło dno od tej patelni. Cheryl Baker ponoć nie mogła odmówić. Stwierdziła, że gdyby nie wzięła w tym udziału, byłaby drugą ofiarą. Wielokrotne bicie powoduje złamania i przemieszczenia kości. Takie urazy się przyczyniają do rozległych wylewów, krwawienia wewnętrznego. Ludzkie ciało jest silnie unerwione, a urazy kolan i pęknięcie rzepki powoduje ogromny ból. Nie mówiąc już o wywołanych krwotokach. To prawda. Pomimo jednak bicia młotkiem i rażenia prądem, Irene wciąż żyła. Musiała strasznie cierpieć. Kerry wpadła na jeszcze jeden sadystyczny pomysł. Poszła do samochodu i wyciągnęła z akumulatora kwas. Umieściła go jakoś w strzykawce i wstrzyknęła go Irene. Tortury ciągnęły się godzinami. W końcu Mark zakończył zabawę. Przejechał po niej nożem i nogą złamał kark. Zakończył męki dziewczyny. Tak skończył się cały ten koszmar. Według prokuratury głównie przez te substancje psychoaktywne. W ogóle wpadli w tak wielki szał. I wszystko było w tajemnicy przez 3 lata. Aż do momentu, gdy nagle Cheryl Baker postanowiła to wszystko opowiedzieć na policji w zamian za łagodniejszy wyrok. Dostała 15 lat. Mark Tompkins dostał 25 lat za morderstwo pierwszego stopnia. 23 maja 1995 roku Kerry Dalton została uznana za winną popełnienia morderstwa pierwszego stopnia i skazana na śmierć. Do tej pory przebywa w celi śmierci w więzieniu w Kalifornii. I można powiedzieć, i bardzo dobrze. Tam jest jej miejsce, zasłużyła sobie, jak nikt. Prawda? Brała narkotyki, niemoralnie się prowadziła, mieszkała w przyczepie, można jeszcze długo wymieniać. I okej, jasne. Tylko że to wszystko nie jest takie całkiem jednoznaczne. Live w Oak Springs w Kalifornii, czyli tam, gdzie mieszkała Kerry Dalton, jest odległym rejonem pochłoniętym szeroko pojętą degradacją społeczną, rozpadniętymi rodzinami, uzależnieniami wszelkiego rodzaju, nielegalnymi interesami.
Fakty z feralnej nocy 1988 wydają się być ukryte pod zasłoną ciszy. Gdy nagle 14 maja 1992 Cheryl Ann Baker postanawia przemówić. No wtedy właśnie się wszystko zaczyna. Kerry Dalton ma dziś już 61 lat i w celi śmierci siedzi od 25, ciągle czekając na wykonanie kary śmierci. Wątpliwości, sprzeczności i różne niejasności otaczają morderstwo Irene May już od najwcześniejszych etapów procesu. Morderstwo są tacy, którzy twierdzą, że było to rzekome morderstwo, tak zwane morderstwo, a nawet, że w ogóle go nie było. Kerry Lyn Dalton od początku uważa się za niewinną, ale to, jak wiemy, za mało. Ale już brak zwłok Irene May może nie. Nigdy ich nie odnaleziono. Brak aktu zgonu. Szukanie ciała Irene trwało jeszcze w 2017 roku, ale nie przyniosło żadnych rezultatów. Tak jakby nigdy nie istniała. Rozpłynęła się w nicości. Zeznania świadków i przypuszczenia śledczych mówią, że Irene została poćwiartowana przez Tompkinsa i jeszcze jednego człowieka, którego dane nigdy nie zostały ujawnione. Dla potrzeb procesowych nazywa się go George. A następnie razem George i Tompkins podobno wyrzucili te poćwiartowane zwłoki Irene gdzieś w jakimś indyjskim rezerwacie. Także niemożliwe dlatego jest właśnie odnalezienie ich. Dotarłam też do informacji, że jeden z mężów ofiary odmówił współpracy z władzami, bo ponoć widział się z Irene kilka miesięcy po rzekomym jej zabójstwie. Czy zatem to błąd wymiaru sprawiedliwości? Czy możliwym jest, że ten czysto poszlakowy proces był oparty na nierzetelnych zeznaniach uzależnionych osób i nie ma nic wspólnego z prawdą? Szeryf, który interweniował wieczorem w sprawie tego domniemanego morderstwa, a w też niektórych źródłach znalazłam, że został wezwany, ale do włamania, więc nie wiem, która wersja jest ostatecznie prawdziwa, ale to, co się pokrywa w obu wersjach, to to, że na miejscu była jedynie odurzona Joe Ann Feder i całe zdarzenie szeryf zarejestrował pod kodem 5150, które ponoć oznacza Spotkaną na miejscu osobę niezdolną do zrozumienia rzeczywistości. Spotkałam się z tego typu tłumaczeniem. Nie znaleziono też na miejscu niczego, co bezpośrednio wskazywałoby, że na miejscu doszło do morderstwa. Żadnych śladów krwi, tym bardziej ciała, nawet śladów szamotaniny. No a jak wiemy, według późniejszych zeznań, no po kilkugodzinnych torturach, to jeszcze tak okrutnych i krwawych, no jakieś ślady jednak chyba powinny zostać. Od 1995 trwa regularna bitwa, można to tak nazwać, krewnych i zwolenników Kerry z organami śledczymi i sądowymi. W szczególności w centrum kontrowersji znajduje się Jeff Dusek, główny zastępca prokuratora okręgowego w hrabstwie San Diego w Kalifornii, którego Kerry Dalton wprost oskarża o umyślne kłamstwo w sądzie i celowe szkodzenie jej. To bardzo dziwny przypadek, muszę przyznać. Nie znaleziono zwłok, nie znaleziono narzędzia zbrodni, a także miejsca zbrodni. Innymi słowy, brak fizycznych, naukowych dowodów łączących Kerry Dalton z jakimkolwiek morderstwem. Jedynym dowodem było zeznanie Cheryl Ann Baker, narkomanki z kryminalną przeszłością. Z drugiej strony, czemu miałaby zmyślać? Przecież w efekcie dostała 15 lat. Gdyby milczała w tej sprawie, byłaby wolna. Nigdy nie poszłaby siedzieć. Czy to więc wyrzuty sumienia? No bo co innego. Na rozprawie sędzia Thomas Whelan powiedział, że w świetle tych wszystkich braków w dowodach Irene May może jeszcze gdzieś rzeczywiście żyć. Po dziś dzień nie ma aktu zgonu, a podczas procesu nie była nawet uznana za zmarłą jeszcze. Proponowano Kerry Dalton ugodę, ale odrzuciła ją, twierdząc, że jest niewinna. Żeby doszło do ugody, to najpierw trzeba się przyznać do winy, według tego co wiem. Kerry Lynn od czasu zamknięcia w celi śmierci cały czas podtrzymuje wersję, że jest niewinna. Ma nawet swoją grupę wsparcia, głównie składającą się z jej krewnych, ale nie tylko. W sieci można nawet znaleźć petycję i nawet można ją podpisać w sprawie jej uwolnienia do gubernatora stanu. Z tego co widziałam, na razie zdobyła nieco ponad 200 podpisów. No to trochę mało, żeby cokolwiek móc ugrać. Największe wsparcie ma chyba w siostrze Wiktorii. Zwróciła się też w stronę Boga.
I z jednej strony mamy mroczną historię tortur, której kulminacją jest ohydne morderstwo. Z drugiej mamy Kerry Lyn Dalton, kata, który twierdzi, że jest niewinny. I proces bez ciała. Kim więc jest Kerry? Oprawcą w celi śmierci, czy niewinną kobietą oczekującą na niesprawiedliwy wyrok śmierci? Napiszcie, co wy myślicie na ten temat. Ja muszę przyznać, że o ile zdaję sobie sprawę, że pewnie wielu siedzi niesłusznie, to też spokoju mi nie daje, po co Cheryl Ann Baker po 3 latach od zdarzenia, kiedy nikt ich nie ścigał, ani nie było żadnych przesłanek ku temu, że Irene nie żyje i ktoś jej szuka, miałaby kłamać. Przecież też dostała ten wyrok 15 lat. Ale w 100% nie jestem w stanie obrać żadnego stanowiska, bo wierzę w domniemanie niewinności. Dziękuję wszystkim za dotrwanie do tego momentu. Do usłyszenia, bądźcie bezpieczni i pa!